Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, powróciły skiny z Wiedźmina, czyli Yennefer z Vengerbergu i Ciri. Powróciły wrapowe skiny. I mamy nowy zestaw ścigacz rekini ząb za tysiąc sto. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli rekin za osiemset. Tak się prezentuje. I styl Lego. Rekin atakuje za dwieście. I ząb rekina za pięćset. Rozbijacz czachy za osiemset. Kościogłów za tysiąc pięćset. Kapitan konwergencji za tysiąc dwieście. Wesołek za pięćset. Fanowski ferwor za dwieście. Duk za tysiąc dwieście. Skażona Voyager za tysiąc pięćset. Diabelska gitara za tysiąc dwieście. Wałek Renegata. Kilian. Nara za tysiąc pięćset. Taro za tysiąc pięćset. Zestaw Dynastia Siorb nadal w sklepie. Zestaw Złota Skrytobójczyni to samo. Te skiny nadal w sklepie. Skiny z Akademii to samo. Bus bojowy nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Buty nadal w sklepie. Powrócił zestaw Adidas Forum J S Wings Black Opal i White. Adidas Forum J S Wings cztery kropka zero Black Opal. Adidas Forum J S Wings cztery kropka zero White. Zestaw Adidas Harden Vol dziewięć Red i Cyber Metallic. Adidas Harder, Harden Vol dziewięć Red. Adidas Harden Vol dziewięć Cyber Metallic.
Nike Air More Uptempo Pink Foam, Nike Blazer Mid siedemdziesiąt siedem Washed Denim, Nike Air Foamposite One Metallic Red i Nike Air Max dziewięćdziesiąt Nordic. Młodzi Tytani to samo. D C nadal w sklepie. Kong i Mecha Godzilla to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powrócił Dominus G T. Koła Hakram. Ślad Wybuchostrza. Koła Masato. Ślad Lśniący. Dopalacz Eteryczność i dopalacz Xenosplash. Dodatki do pojazdu to samo. Poprzednie ikony oprócz Shaka zniknęły i pojawiły się kolejne, czyli Ali A i TheGrefg. Son Heung-min nadal w sklepie. Bruno Mars to samo. Nie ma już dzisiaj szafki Blackoutsa i Fast and Furious Dodge Chargera S R T Hellcat. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.